A, dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, bo tu z telefonami jesteśmy.
No, trzeba kończyć telefony i wracać do żony.
Tak. Tak, bo dzisiaj będzie odcinek o... Spróbujemy. Spróbujemy przebrnąć przez to, bo facetom jest chyba ciężko tak, kurna, tak mówią.
Mhm.
Przebrnąć przez różne takie tematy. Bujaczek wjeżdża teraz, pyk, pyk. A dzisiaj będziemy chcieli powiedzieć o pięciu językach miłości.
Mhm. O pięciu. Okej.
Pięciu. Może nam się uda powiedzieć o trzech.
Zobaczymy.
Powiemy może o naszych. Ty rozpoznajesz u siebie?
Jaki ja potrzebuję?
No.
No, ja potrzebuję... Tak. Co to za no w ogóle, Arkadiusz, ja cię sunę. Tak. Potrzebuję, e, potrzebuję usłyszeć trochę na swój temat e, w takiej sytuacji. E, no po prostu usłyszeć, że jestem potrzebny, że e, dobrze coś ogarnąłem, że coś, nie? W sensie na chacie potrzebuję usłyszeć.
Mhm.
Fajnie, jak ktoś to zauważy. E, I potrzebuję przytulenia też. Potrzebuję e, właśnie, czyli takiego docenienia. I to najbardziej chyba przez, przez dotyk, przez przytulasa
O, bébé!
i przez tego, że ktoś zobaczy, przez to, że ktoś zobaczy, że, że coś ogarnąłem, nie? To chyba tak względem mnie.
Mhm.
A ty?
Czekaj, bo nie powiedzieliśmy, jak, jakie są te języki miłości.
No, ja myślę, że te pięć to i tak, są, że, że jeszcze różnie to można zupełnie nazywać i chyba bym o tym gadał i to nam w trakcie wyjdzie. Tak sobie myślę, że to, że...
Mm. Czyli ty potrzebujesz przytulenia, tak?
No, tak czuję.
I słowa.
I potrzebuję słowa, no.
Ale takiego słowa docenienia. Afirmacja.
E, tak, czyli takiego, tak.
Afirmacja, dotyk.
Mhm.
Czyli jeszcze drobne uczynki.
Mhm.
Takie coś zauważasz?
Że drobne uczynki to bardziej zauważam potrzebne są z mojej strony w kierunku mojej żony na przykład, że ona e, słowa, okej, dobra, te też potrzebuję, e, przytulenia też pewnie trochę potrzebuję, ale najbardziej potrzebuję czynów z mojej strony, że ja coś ogarnę, że ja jak powiedziałem, że y, zrobię, to zrobię i to jest jakby taki, naj, to jest taki najważniejszy czynnik e, w naszej relacji. Inne też są, proste, że tak, ale moje czyny względem danego zadania to jest kurde, żeby było na chacie spoko, rzecz najważniejsza.
To jeszcze jest drobny czas, tak?
Dobry czas, wspólny czas i prezenty.
Że wspólny czas, no pewnie, tak, tak, to, to, to się wszystko. Prezenciki też tam co jakiś. Ostatnio zrobiłem,
Face, faceci to gadżycia, gad, gadży, gadżyciarze.
zrobiłem w topę, przyznam się, e, tak zupełnie bez okazji kupiłem żonce perfum, e, no i się okazało, że to był perfum, którego e, ona po prostu nie lubi, nie? I <laughs> ostatnio jak go miała, to go miała pięć lat.
Uuu.
Chodzi o to, że on jest ładny, ale bardzo intensywny, czego ona znowu nie lubi, no i e, wiesz, chciałem dobrze, no i, i kurde, wpadłem jak śliwka w kompot. I później mi się oberwało, że jeszcze w takim razie za dobrze jej nie znam, no i tak dalej.
Mordo, y, tam są drzwi marki Gerda.
<laughs> Nie, to już oczywiście jajo. Ale czasami tak jest, że chcesz coś dobrze, nie, nie wyjdzie dokładnie, ale drobne prezenciki, ta sytuacja mi skrzydeł nie podetnie i czasami kwiatki do koszyka na zwykłych zakupach w jednym z supermarketów dalej wrzucę. A ty jak? Co, czego ty potrzebujesz, bracie dobry? Niechżeż twoja żona się dowie tutaj. Pewnie wie.
Kurczę, jestem... Właśnie obserwowałem siebie, rozeznawałem. Wydaje mi się, że potrzebuję afirmacji, wiesz? E, czyli takiego e, powiedzenia dobrego słowa, nie?
Mhm.
Mm, na mój temat. Potrzebuję tego usłyszeć, nie?
Mhm.
I takiego mm, dobrego czasu. Jak to dobrze rozumiem, nie?
Mhm.
Takiego dobrego czasu, żeby mieć e, czas ze sobą, nie?
Mhm.
<clears throat> Albo nawet e, coś pożytecznego, żeby dla mnie zrobić, nie? Ja mam przynajmniej takie coś. W ogóle mi się tak, jak czytałem kiedyś o tym, wiesz, pięć języków miłości, to sobie myślę, kurczę, no pięć języków miłości, czy facet potrzebuje miłości, nie?
Mhm. Mhm.
No kurczę, jak siądziesz, znajdziesz czas dla siebie mm, i zaczniesz grzebać, przypominać sobie, bo też ciekaw jestem, jak doszedłeś do tego, że akurat widzisz, yy, że akurat te dwa to jest jakoś tak do ciebie najbardziej jakby pasują, nie?
Mhm. Mhm.
Na przykład dla mnie prezenty jakoś, no jakoś nie, nie mają jakiegoś wielkiego znaczenia, nie?
Tak, no dla mnie też mniejsze, na pewno mniejsze.
Jak ktoś da, no to fajnie, nie?
Mhm.
Jak dostanę coś takiego, miło, nie?
Miło. Mamy, ale czekaj, muszę wtrącić, mamy, mamy czasami takie jazdy, że wiesz, jedziemy, ale to z ekipą w busie gdzieś na jakiś koncert i później jesteśmy w danej miejscowości, no i ludzie z dobrego serca nam dają, człowieku, książeczkę o tej miejscowości, o tym i oni mi to wszystko skubańcy zostawiają w busie, później ja to muszę wyrzucać.
No ale tak.
<laughs> Przepraszam wszystkich, których prezenty wyrzuciłem.
Ojej.
E, Nie, ale, ale może dlatego trochę, trochę z pół dystansu do takich <laughs> prezencików, bo kurde nie wiadomo, co jest w środku.
Kolejna książka na półce.
Ale bywają czasami takie prezenty, o które się bijemy i y, są wspaniałe, także dawajcie nam prezenty.
Tak, prezenty są fajne.
Fajne, ale nie tak bardzo istotne.
No.
Prze- przerwałem ci jakąś taką zupełnie z czapy gadką.
Nie, dobre, dobre, przerywania są dobre.
Mo- możesz to wyciąć, panie motorzysto, jak, jak uznasz, że, że trzeba.
No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. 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 I refuse. No. No.
Tak, no u mnie to jest takie coś, że faktycznie potrzebuję tego takiego zauważenia.
Mhm. Mhm.
Tylko to nie jest aż takie proste, że wystarczy mi to tak powiedzieć, e, gdzieś wrzucić, tak, coś takiego, dobrze to zrobiłeś i tak dalej.
O, jesteś. <laughs> Okay. Mhm.
Tylko jakoś chyba potrzebuję bardziej docenienia, nie? Bo
Widzę, że zrobiłeś to w taki sposób, że coś tam...
no kurczę, ciekawe to jest tak, <clears throat> jak siebie obserwuję.
Okay. Aha, aha.
I ten dobry czas taki, albo też taki pożytek, żeby ktoś coś dla mnie zrobił, jak kogoś bardzo o coś proszę, to faktycznie, jak coś o coś proszę, to faktycznie jest to dla mnie takie bardzo cenne.
Mhm. Mhm. Że jak już prosisz, to znaczy, że to, to no.
Że jak ktoś ta, tak, że jak ktoś to zrobi, to ja jeszcze bardziej to widzę, nie? W sensie widzę, że jeszcze jak na czas, to w ogóle, nie?
Mhm.
A jak ktoś tego nie zrobi, to tak kurna, źle się tym czuję, jakby to jest takie właśnie coś, co mnie dotyka, nie?
Mhm. Okej, okej.
Bo też tak obserwuję na przykład u Reni, czy u Kubusia, czy w ogóle u jakichś ludzi, z którymi mam jakby bliższy kontakt. Chociaż nie jestem osobą, która wchodzi głęboko jakoś tak w, w relacje, że akurat tak rozszyfrowuję wszystko, ale gdzieś czasem się staram, nie?
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że czasem na opak coś zrozumie, bo to też nie jest tak proste, żeby zaobserwować u kogoś, dopóki tobie ktoś nie powie, nie?
Mhm. Tak.
Ale ciekawe, jak właśnie, jak właśnie rozkminiałeś to, nie? Czy dużo ci to czasu zajęło?
Wiesz co?
Siedziałeś nad tym, czy kurna, w ogóle jak chłopowi polecić, chłopie, ja, Czerwicki, nie? Czerwicki, jak Czerwickiemu byś polecił, kurna, żeby to rozkminił, nie?
Mhm.
Żeby to zauważył.
No myślę, że to, o, o może, może tak powiem, że e, to są takie momenty w relacji, w których e, po prostu się poczułeś dobrze, jak coś się wydarzyło. I teraz jakby można tego poszukać, nie? Że jakby jak dostałem prezent, to się tak poczułem, jak e, ktoś, e, wiesz, spędziliśmy czas, to się tak poczułem, jak e, ktoś docenił twoją robotę, to się tak poczułem, nie? Co, co sprawia, że tak jak ze sweet spotami w kontekście pasji, talentów, które pokazują ci może w jakim kierunku poszukać w przyszłości, tak tutaj właśnie, o, to mogą być takie sweet spoty w relacji, nie? Czyli takie jakby stare rzeczy, które po prostu fajnie wyszły między wami i które sprawiły, że ty się w tej relacji po prostu czułeś dobrze, czułeś się taki zaopiekowany, czy, czy jak to określić, nie? Chyba tak bym szukał, z takich momentów w życiu. I wtedy jakby można wytyczyć ten język na podstawie konkretnych doświadczeń.
Czyli kil, kilku przykładów, bo jeden to może być trafny, prezent możesz dostać, no, no i akurat się wszczeli, że to jest ten prezent, na który kurna liczyłeś, a kolejny prezent już nie zrobi takiego boomu, nie?
Na przykład. Mało, no. No. No tak. No tak, bo są prezenty, no fajnie, no.
<clears throat> Czyli trzeba, e, trzeba usiąść i wejść w głąb siebie i po, pomyśleć, poobserwować, por- zobaczyć.
I pokminić. No, pogadać może z kimś o tym, a może zapytać małżonki, jak ona ciebie widzi, czy później, czy to jest zgodne, że, że, że ty myślisz, że to jest twój język, a ona mówi, kurde, Ja cię jednak widzę inaczej i widzę, że najważniejsze dla ciebie z mojej perspektywy jest to, nie? Coś innego? Może pytanie, czy to wtedy tak?
Czyli zapytać.
No, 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 no.
Czyli zrobić test. <laughs> Zrobić test po prostu, to też jest kolejny powód do tego, żeby porozmawiać z jedną osobą, z drugą osobą, z trzecią osobą, żeby wyjść na kawę, herbatę, ciastko czy cokolwiek, nie?
No. No. Mhm.
I zacząć poznawać właśnie swój język, nie?
Tak. Tak.
Mówią, że jest ich pięć, nie? Więc jest tego trochę.
No ja widzę, że teraz na, na przykładzie dzieci, jakbym e, zaczął patrzeć, okej, Aleksander ma półtora miesiąca, to jeszcze za wiele nie wiem i jedyne co to mogę go opiekować, pielęgnować i, i, i tak dalej, dokładnie.
Dotyk. Czyli dzieci potrzebują dotyku, nie?
Mój Eryk najbardziej właśnie potrzebuje tego, żeby go podrapkać, przytulić się, wytarmosić i, i widzę, że to jest jakby e, tak.
Bardzo dużo. Czas.
E, Laura znowu też w tym kierunku i przytulenia, ale też wspólnie spędzonego czasu, namalowania wspólnie jakiegoś obrazu, e, powiedzenia e, czegoś dobrze do niej, to też jest mega istotne, przepraszam za telefon. A znowu dla Filipa najważniejsze będzie to, żebym z nim w piłę pograł i żebym jakby tutaj go docenił. Więc no, na bank jest tak, że każdy z nas ma, e, ma trochę inaczej i chyba najważniejszym będzie w danej relacji wiedza na danym etapie, co dla każdego jest najważniejsze, żeby się spróbować tym wszczelić, nie? Bo możesz, możesz dzieciakowi robić prezenty i wydaje ci się, że swoje ojcowskie obowiązki wypełnia, że to kurde stary, wiesz, strzał w kolano, bo no tak jak, dobra, w sumie nie powiem tego, co, co chciałem powiedzieć, ale najważniejszym będzie to, żebyś w piłę pograł i, i żebyś z nim był, po prostu.
A to może nie być to. Nie, nie wkleja się, no. A czasem może być po prostu wieczorne przytulenie. I że potrzebuje, kurczę, poczuć głaskania.
No pewnie.
Gdzieś słyszałem, tak, gdzieś słyszałem, jak bardzo był poruszony właśnie Jacek Pulikowski, jak opowiadał historię właśnie o...
Czasami bajeczkę poczytać wieczorem, no.
To było w audiobooku, który słuchałem, czy można dobrze wychować dzieci. I on tam wspominał o tym, że widział chyba czternastolatka, który przed egzaminem, nie pamiętam dokładnie sytuacji, ale przyjmijmy, że przed egzaminem grania na fortepianie siedział blisko swojego taty i ten tata gładził go po prostu po ręce.
Mhm. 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 Mhm, mhm.
Jakby dawał mu odczucie, że on jest przy nim, nie?
Przytulał go. Mhm.
W tej bardzo stresującej sytuacji, nie?
Mhm, mhm.
Więc to takie, kurczę, wiecie, a przytul teraz szesnastolatka, nie?
Pozdrowię teraz przyjaciela mojego e, Kryzysa, e, który opowiadał mi taką sytuację z, e, bardzo mi to obrazuje, e, mega ciekawą i fajną relację i właśnie w tym kontekście, e, pomimo różnych trudności, tego nie będziemy roztrząsać, ale e, jak jego syn e, na stadionie, gdzie gdzieś tam e, chodzili sobie na mecz przy kumplach, nie wstydził się e, witać z nim po prostu buziakiem. Wiesz, o co chodzi? Czułym buziakiem stary z synem. Mega spoko obraz, nie?
Tak, no.
Dwóch typów Kurczę, ojciec z synem na stadionie, który sobie buziaka człowieku na przywitanie machnie. Nie, ja nie mam stylu buziakowego z dzieciakami w tym kierunku, z synami. No, ale to jest jakby jakiś obraz, że chodzi o to, że każdy z nas musi znaleźć swój język, swoją drogę i, i, i żeby się tym zaopiekować.
Tak. Ja jeszcze bardziej szerzej schodzę do tego, żeby się przyjrzeć swoim językom. Czy faktycznie te, których wspomniałem, to są moje.
Mhm. Mhm.
Więc dzisiaj zadanie dla mnie mam pogadać z żoną. Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego i jak coś, to będzie kontynuacja.
Trzymajcie się. Czytajcie te języki.
Pa, pa!
Cześć.